Dzień dobry kochani, witam Was w sezonie Skorpiona. Dzisiaj usłyszałam, że sezon Skorpiona to sezon, w którym nasz cień pojawia się, aby flirtować z nami. I bardzo mi się to spodobało, więc się z Wami dzielę. Dokładnie tak to wygląda. Głębie głębinowe Skorpiona są cudowne, zapraszają nas, żeby naprawdę mocno zajrzeć w siebie, pozmieniać nawyki, zrozumieć, wyciągnąć na powierzchnię to, co ukryte. Także jeden z moich ulubionych sezonów, ponieważ mam księżyc w Skorpionie, także głębie <laughs> głębinowe uwielbiam. I wtedy też najwięcej sesji prowadzę. Co prawda dzisiaj takie piękne słoneczko jak lato, więc nie zachęca do zagłębiania się w siebie, tylko raczej do radosnego wędrowania po lesie. Ale na prośbę wielu osób dodałam konsultacje, ponieważ nie każdy od razu chce iść na sesję energetyczną czy na sesję odczytu duszy i wiele osób mnie prosi o taką konsultację, rozmowę, gdzie możemy być w otuleniu Reiki właśnie, mamy otwarte kroniki Akaszy, żeby jak gdyby te odpowiedzi spływały od siły wyższej. I po prostu jest to taka pogadanka, rozmowa, gdzie czasem podaję, jak coś tam oczyścić. Wszystko zależy od tego, kto czego potrzebuje, tak? Jak sobie z czymś tam poradzić. Tak doraźnie tak naprawdę. Jest to też sesja, taka konsultacja dla osób, które już ze mną pracowały i po prostu chcą dokończyć pewne rzeczy albo skupić się na jednym jakimś tam aspekcie. Te sesje można oczywiście sobie powtarzać. Jak już ktoś miał odczyt duszy, no to wtedy możemy konkretnie popracować, tak, z wewnętrznym dzieckiem na takiej konsultacji, czy z rodem, czy jak gdyby omówić jakieś sesje takie specjalistyczne, które mogę ułożyć pod kątem każdego klienta i wtedy się indywidualnie umawiamy. Także na prośbę taką konsultację wrzuciłam na stronę. Przypominam, że 1 listopada mamy normalnie grupowe Reiki, a 10-11 listopada jest kurs Kronik Akaszy. Wszystko znajdziecie w zakładce wydarzenia. A ja zmykam do lasu i życzę Wam samych cudowności i głębi głębinowych w sezonie Skorpiona. Buziaki, pa pa.